Też masz pytajniki?
Co?
Też masz pytajniki?
Pytajniki.
Pytajniki.
Gdzie?
Zamiast światów ja mam pytajniki.
Nie, mi się to już odrodziło. Co się zrobiło?
Aha, a mi nie. <laughs> Ja mam pytajniki.
X D.
<laughs>
Dwa. Lina, coś co my kochamy.
Nie. E, cześć, że w moim pokoju jest tak ciemno, że widzę tylko ekran?
<laughs> What the fuck? Co ty tam kurwa okien nie masz?
Tak, nie mam okien, siedzę w piwnicy, wiesz. Eee, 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 eee.
Ty!
A nie, jednak Spytrap musi.
Czekaj! No, no <laughs> nie, ja muszę tam kurwa wejść.
Wejdź. Mam klucz. Puść mnie! Puść mnie!
<laughs> Widzisz, jaka silna jestem?
O, żyję. Ja was dwóch <laughs> wyciągałam. Dwóch.
O, marudzisz.
Bo, bo, bo będę, bo mogę, bo lubię, bo chcę.
<laughs>
O, nie ma liny, hura. Nie jestem już do siebie przywiązana.
O, dobra, no chodź.
Idź.
Kurwa!
<laughs>
Ty jesteś poważna.
Tak, jestem bardzo poważną osobą.
No widać po prostu.
Wiesz, ja, ja, moja praca to siedzenie za komputerem w biurze.
Chodź na mnie. Czy ty możesz?
<laughs> Jak, jak potem zobaczysz to nagranie, to zobaczysz, że ja nawet nie wiedziałam, kiedy to się stało.
Boże święty. Dobra, no dawaj. Na mnie. Wejdź. O, super. Skocz na to. Kurwa. Wypi- Dobra, nie. Ty idziesz i ja skaczę.
<laughs> Spoko.
No i super, cieszę się. No idź.
Aha, już mnie wykorzystujesz.
<laughs> No oczywiście, że tak.
No spoko.
No idź.
Wykorzystujesz mnie dla pieniędzy.
<clears throat> No oczywiście.
No spoko. <laughs> Nie widzę nic. Nie, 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 nie.
Od czego są przyjaciele?
Coś, coś, what the fuck? Coś. What the fuck? What the fuck?
Co?
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Co? Co ci się dzieje?
Zobaczysz, zobaczysz na nagraniu.
<laughs> Ja skaczę.
Ej, bo, ej, aha, dobra, bo ja się, ja się próbowałam ruszać na S.
No czekaj, no debilu.
Idziemy.
Musisz skoczyć.
Ej, ale złapałem klucz. Skacz.
Bądź tutaj, gdzie ja jestem.
Skacz.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Ja skaczę.
Idź. Nie!
Ja chcę.
No nie! <laughs> Ja chcę ty.
<laughs> Ale... Ja skoczę, ja skoczę.
<laughs>
Ja skoczę, ja chcę się zabić. Jest! Wciągaj mnie.
A wiesz co? Ja skaczę.
Ja skaczę.
No kurwa.
<laughs>
O, masz tam stać, tak? Tam dalej troszeczkę.
No dawaj, dawaj, no. Skacz, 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 skacz!
Dalej troszeczkę. Dalej, dalej. Dalej, bo mnie...
Skacz.
Dobra. No. <laughs> Idź.
Skacz.
O.
Skacz, złapię cię.
Jest, no. O, dobra. Jej.
A teraz nie zbliżaj się do mnie. <laughs>
<laughs> No. Dobra. <laughs> I co będziesz sobie lewitować?
Ja dotykam ściany <laughs> z podłogi.
<laughs> Nie, masz klucz! Idź mi za mną.
Ale uwierz mi, że <laughs> przez to, że mi tak laguje, to się robi sto razy śmieszniejsze. Bo mną autentycznie miota po całej mapie. Jezus, popłakałam się.
We bitch? Okej. Okay. Bitch, no. A pudełko na mnie.
No właśnie, próbuję.
Okej, idealnie. To jest moje. No kurwa, co ty robisz, kobieto? Dobra, i sprawdzić, co tam jest.
No chodź tu. <laughs> No spoko.
Aha. <laughs> Chodź, idziemy sprawdzić, co tam jest.
Miła pod... Miłej podróży.
Dobra.
Musimy mieć klocki na sobie, stań tam.
<clears throat> Najpierw. No, dawaj. Jeden jak na razie. I czekaj, no kurwa!
Ale dwa potrzebujemy.
No, no, bo ty masz brać jeden!
Idź.
Debilu.
Poradzimy sobie z jednym.
No, poradzimy sobie z jednym, na pewno.
No bo musisz mieć dwa klocki na głowie i ja muszę na ciebie skoczyć.
Nie, kurwa!
Tak!
Nie, ty masz mieć jeden, ja mam mieć jeden.
Tak. No i jak mamy przejść niby po tym znikającym?
No będziesz szła za mną, albo ja za tobą.
Przecież to nas zabije od razu. Wiesz, że już próbowaliśmy to, jak w trójkę graliśmy.
Dobra, dawaj.
Idzie jeden. Idzie teraz drugi.
No. Dobra. <laughs> Ale jestem monstrualna, kurwa.
Ja mam platformę.
Bitch.
Ej, bo znowu mi wszystko znika. W T F, co się dzieje?
Co? No idź pierwsza.
Czasami... Bo czasami, jak, jak pójdziesz tak, <laughs> da, tak daleko, tak że jakby poza mapę, nie?
<laughs> Ten jeden klocek.
To mi wtedy zaczyna wszystko znikać.
X D.
Dobra, co dalej?
I to też się wydarzyło, jak miałam traumę, miałam takie what, miałam takie what the fuck, what the fuck.
A to jest offline.
To, to wtedy to też mi się wydarzyło. <laughs>
Push or jump, dawaj push or jump. Czy robimy po kolei?
To kliknij. Jak chcesz.
To po kolei robimy.
Dobra, czekaj, ja tylko idę sobie okno zamknąć.
Da, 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 da. Dawaj kurwa, no czas! Czas, kurwa! Zosia!
Okej, wróciłam.
Zosia, kurwa, no!
O Jezus.
Kurwa, no.
O, to jest to. <laughs> No, wskakuj na to.
No, skacz!
No mogłaś ty już skakać.
Jezus!
Zdecyduj się.
No idź po prostu, kurwa!
Patrz, i uda nam się.
Idź po klucz.
Ty już idziesz. Nie, nie uda nam się.
Aaaa! No i wszystko przez ciebie, bo poszłaś zamknąć okno.
No bo nie chcę komarów mieć.
W dupie to mam.
Aha, spoko.
Dobra, chodź tu. Chodź tu. No chodź.
To ty już najpierw zbierz tamte.
Kurwa, chodź tu.
Zbierz najpierw tamte, co możesz.
Ech. No, kurwa.
Powiedziałeś, że mogę po prostu iść.
Teraz, o. Ty jest tam, czekaj, no.
Będę czekała po klucz. Mam klucz. Spierdalam z kluczem. Dało nam się.
Jest siedem sekund w zapasie. O, dobra.
Lepiej chyba jak graliśmy w trójkę.
No, nie wiem. <laughs> Nie byłabym tego taka pewna.
Ale że szybciej.
Kurwa. Dobra.
Myślałem, że umrzemy teraz.
Dobra, idę, kur... <laughs> Dobra, no.
Mam klucz.
I idź. Szybko. Masz mało czasu.
Wróć się!
A bo kurwa. Dobra.
No właśnie! <laughs>
Ale hej, za pierwszy.
Myślałam, że nie przeżyjemy autentycznie.
Umarlibyśmy, wiesz.
No, raczej. What the fuck?
Uuu.
E, jak ja mam wskoczyć? What the fuck? Aha.
Co mi się tam klocki pojawiają?
No idź. No! Idź mi stąd.
Staram się! <laughs> Tylko te klocki nie, nie, nie współpracują.
No, chodź tu!
Gdzie?
<laughs> Chodź tu, no.
No to już umrzemy.
A my tego nie zrobimy. A, haha. No, kurwa.
Dobrze.
Dobra, już wiadomo, co trzeba zrobić.
Ej, czemu my umie...
To najpierw może ty na górze, co?
Umie... Czemu my umieramy w takim rozkroku?
Chodź, chodź tutaj do mnie. Chodź do mnie. O, dobra, no i zbierz.
Staram się.
No, chodź.
No chodź.
Chodź tu.
Gdzie?
Ja pierdolę.
Czekaj. No nie przyjdziemy już tutaj.
No. Nie, <laughs> ja nie, nie wyrobię z tobą.
<laughs> Staram się, dzięki.
Nie. Ja pierdo... Nie. Czy ty możesz?
Nie. Nie mogę, wiesz.
Dobra, idę najpierw do ciebie.
Co?
Idę najpierw do ciebie.
Aha.
No, kurwa. <laughs> Chodź tu, no. No. O, no i idź. Weź nad te góry.
No staram się, tylko mi się przyciski mi mylą.
Teraz, no. W dupie to mam.
A wiesz co ja mam w dupie?
<laughs> Wiem. Raczej kogo? Dobra.
Mm.
Idź na prawo.
Staram się. Nie wyrobimy się.
<laughs>
Nie wyrobimy się.
Nie. Nie wierzę, dobra, najpierw ja idę do ciebie. Tak. Dobra. Dobra, no i teraz idź na prawo. No.
Czekaj. O, dobra.
Jeden. O! Jest!
Widzisz, z wyskoku weszłam do tych drzwi.
Boże, tak! Oh. Wow, brawo.
Po prostu ja umiem, tylko ja tak umiem.
Mhm, mhm, mhm.
<laughs>
sto procent. Dobra, no, chodź tu.
Dobra. Idę, chodź z powrotem.
E, czekaj, bo zacząłem... Staram się.
Dobra. No i idź, idź, po... dobra.
No i z powrotem, bo tam...
No kurwo!
Ale tam przejścia nie ma.
Idź.
Chyba.
A gówno przejścia nie ma.
Spoko.
No, wejdź, dobra.
Ej, ja nie...
O, za pierwszym!
Ja nie widziałam tego. Ja tego nie widziałam.
No, mogłam się domyślić. Wow. Dobra. Gimmick, gimmick.
Gimme, gimme.
Gimme, gimme, mama, daddy.
Czemu ja mam... Aha. O, na ciebie skoczę.
Mm, mhm. Jak już tak chcesz.
Mm. <laughs> Z tobą zawsze.
Mm. No skacz, kurw!
<laughs> I żebym się zabiła w tym momencie. <laughs>
Nie zabiłabyś się. Przecież miałeś tarczę, debilu.
W sumie. <laughs>
Boże, nie no. I Q level trzysta. Omg, moje ulubione.
Oh my goodness, tak, tylko nie można się już...
Mm. <laughs> Ja tego nawet nie dotknęłam.
Nie! Ale jeszcze w ciebie nie można.
Ej, szczerze? Patrz.
Ej, a jeszcze nie było w tym?
Chodź tu.
Co?
Nie, to było w drugiej <laughs> części.
Zagramy w drugą część, nie? Czemu ty mnie próbujesz? <laughs> Czuję się molestowana na kamerze.
Boże.
<laughs> Jedno zadanie. Te dziury są za ciasne po prostu. A nie, a nie, nie wolno. A nie, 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 stop. Ja to mam wszystko na kamerze.
O nie.
Ja to mam wszystko na...
Kurwa.
Ja to mam wszystko nagrane na kamerze.
Y?
Czemu mi próbujesz?
<laughs> Sex tape z gry.
Ale czemu ty próbujesz mnie tyłem od przodu, jakby wytyfy?
<laughs> Nie wiem.
Jaki to ma sens?
Ej, no kurde, przypadkowo weszłam.
Jaki... Mm, przypadkowo.
<laughs> Tak, wcale nie było specjalnie.
Mm, tak przypadkowo weszłam w nią, tak przypadkowo.
No kurwa! Co ty odpierdalasz?
Ale co jest? Co zrobiłaś?
Aha.
No czyli poczekamy sobie.
Tak.
To my na górne musimy w zasadzie patrzeć.
Tak.
Nasz reaction time ci powie.
<laughs> Jak będzie dwie sekundy, to klikamy.
No nie.
No! Dobra, jak będzie jedna, <laughs> to wtedy klikamy.
Ania, nie wolno. Ania, ja, roz...
<laughs> Co ty?
Ania, ja rozumiem, że jest...
No, nie.
Ja rozumiem, że to jest kuszące, ale bez przesady.
<laughs> Bitch, sama się pilnuj.
<laughs> Co? Ale ja się pilnuję.
No, co ty odpierdalasz? O nie, przypadkowo.
<laughs> Spoko, ja też kliknęłam.
O kurwa! Czy, o, ja chcę tak. Ok. <laughs> Blisko.
Damy radę. Tak blisko. Tak trzy milisekundy.
Tak blisko jak ja. Kurwa! Nie, kurwa, przypadkowo.
Czekaj.
Przypadkowo, no naciśnij.
Nie, nie, ja dam radę. Ja dam radę, dobra.
A gówno nie dasz radę. Co ty odpierda?
Kliknęłam, jak kazałaś.
<laughs> To fuck. Będziemy robić wieki. O! Jest!
Próbowałam kliknąć na W.
Jest! Mamy to! X D.
Ska- skoczyć na W. Czemu powiedziałam kliknąć?
Relia, ja, ja też próbuję skakać na W czasami.
<laughs> Mi się to cały czas zdarza.
Weź na mnie wejdź. A dobra, nie, nie może. No musisz się zmniejszyć.
Nie.
Eee, dlaczego?
Spoko. I będę unikać, chcę być nisko.
Dobra, czekaj, no i chodź tu. No. No o kurwa, no zmniejsz się, debilu.
<laughs> Jak tam pogoda na dole?
Mm.
<laughs>
No.
Wskakuj.
Dobra, i teraz. Kurwa.
<laughs> Co ty próbowałeś zrobić?
Cio. Chciałam iść do przodu. No, what the fuck?
Zmniejsz się.
Ale <laughs> nie mogę. No to idź.
Zmniejsz się.
Idź!
Zmniejsz się jeszcze bardziej.
Dobra, no. Nie weszłam w dziurę. <laughs>
<laughs> To widzi płód. Nie dam ci dostępu do drzwi. Jak ja się zmieściłam w tych drzwiach?
Przecież się kurwa otworzyłam.
No ale jak ja się zmieściłam w tych drzwiach?
Normalnie.
Jak ja byłam jakieś trzy razy większa niż te drzwi.
Co?
No bo ja się nie zmieniłam.
Przecież to nie kurwa te drzwi.
Ale te drzwi, które się idzie do końca, w sensie, żeby skończyć level.
No.
No. To się zastanawiam nad...
A uszy się nie liczą.
What the fuck. Ale też jak moje ciało było ogromne, jakby... Pchaj.
Mm, mówisz? <laughs> A nie, ty musisz.
Ale klocek.
Tak, ale mi to kurwa zrzuć nie tam.
A!
Jezus! Ty jesteś naprawdę, nie?
Mój klocek ma zasady.
No i czekaj! Dobra, no. No. Skocz.
Nie, ty już za bardzo nie wskoczysz. Chcę ci powiedzieć.
No dawaj.
<laughs>
Cio.
Idź. Nie no dobra, ja to, ja to, no właśnie poprawię to.
Poprawisz to.
Jakby to teraz spadło.
No i wskocz na to. <laughs> Dobra, no.
Ania, bo...
Co ty zrobiłaś?
Czekaj. Powinno być git.
No i super. <clears throat>
Ale jaka wieżyczka.
Co nie? Jak taki stolec.
<laughs> Idealne po prostu.
Rel. Tak jeszcze po buraczkach. Dobra, szybko, kurwa!
Pff, what the fuck, przecież nawet czasu nie mamy.
Ale przecież ekran się ten...
Aha!
Debilu.
Narzekasz.
Nie narzekam.
Narzekasz. Idź.
O, o nie, to jest to. Czekaj!
O, idź! Dobra, dobra.
I wchodź!
Wchodzę.
Dobra.
I'm in the top of the world. Najgorsza będzie, najgorsza będzie ta z duchem.
Jest, dobra. A weź mi nawet nie godaj.
Nie, z tymi piłkami będzie najgorzej. <laughs>
Nie, a weź, a my chyba raczej tego dzisiaj wszystkiego nie zrobimy, nie?
No dzisiaj nie. Będzie następny odcinek.
To do którego?
To będzie następny odcinek.
Ja pierdolę, jaki down, nie? <laughs> Nie wierzę. No róbcie zdjęcia, mało takich na świecie. Wiesz co? Ja ci zrobię tak, żebyś nie mogła spaść.
O, o, dziękuję.
Dobra, no. No nie!
<laughs>
Ja pierdolę, no idź.
Gwałt, gwałt ze ściany. No tutaj już nie zrobisz tak, żebym mogła nie skoczyć.
Ani mi się waż. Ani mi się waż. No nie, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, kurwa.
Zrobię to. Zrobię to, skoczę. Skoczę. O, skoczyłam.
Wow, skoczyłaś.
Doskoczyłam.
Doskoczyłaś.
Doskoczyłam do twojego poziomu.
Wow, to dlatego byłaś tak wysoko.
Tak.
<laughs> Don't push. Jak ty to mi naciśniesz? Ja pierd...
Zrobiłam to na sto <laughs> Zrobiłam to na sto procent niespecjalnie.
Upadek społeczeństwa. Upadek społeczeństwa, ja pierdolę. No, ja ci pokażę.
<coughs>
Wiesz, spacja. Na zdrowie. Wiesz, masz coś takiego jak spacja. Cicho być.
Ja, wiesz, tak spacja istnieje, nie? Spacja... Spacja, spacja to propaganda. Tak samo jak śliwki. My, my raz próbowaliśmy, my raz z Rudą próbowaliśmy ten kupić śliwki i dosłownie w żadnym sklepie nie było śliwek.
What the fuck?
<laughs>
Zia!
Więc zdecydowałyśmy, że śliwki to propaganda. <laughs>
What the fuck?
Że śliwki nie istnieją, to jest tylko propaganda. No i kto tu co kliknął?
Ty, a ty wcześniej co, co, co było?
W, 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 W.
<laughs> Bro!
Staram się, dzięki.
No widać, kurwa, że się starasz. Chodź tu.
Znikłaś mi.
<laughs> Ani kurwa nie próbuj. Bro!
Spacja mi nie zadziałała.
Na pewno sama zaraz nie zadziałaś.
Spacja... Sp- spacja mnie zawiodła.
Idź. Mhm, mhm. sto procent kurwa pewności, nie?
No tak.
Authentical tysiąc procent.
No tak.
Ja pierdolę! Nie wierzę.
Dobra, my, my to robimy sto procent na poważnie, nie wiem, o co ci chodzi. Widziałam to.
Co?
Prawie nacisnęłaś.
<laughs> Ja byłam kurwa od tego dalej niż ty.
Nie.
Jest! W końcu!
Nie byłaś prawie nacisnęłaś.
Wow!
Nie prawie nacisnęłaś.
To. No, prawie kurwa. Mhm. Dobra, no to co? Kolejny odcinek będzie tutaj.
Tak, oczywiście. <laughs> No, zrobiliśmy pięć.
Oczywiście. <laughs>
Zrobiliśmy jedną całą stronę, nie?
Tak, jeszcze sześć zostało.
No to <laughs> dwa, dwa,
System end stop, retro game, ballpark, two players, o, two players, <laughs> hand gimmies, gimmick, gimme, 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 last park.
dwa, dwa, no coś dla nas. E, no to to jest hand gimmick.
No to co? Kiedy będzie <laughs> następny odcinek?
Następny
Za dwa lata, kurwa?
kiedyś. Tak, za dwa lata. <laughs>
Za dwa lata, okej, no to widzimy się za dwa lata.
Za dwa lata. W następnym, w następnym życiu.
<laughs>